Dzień dobry. Udało się jeszcze ostatnią chyba rojkę w tym sezonie zdobyć.
Pokaż.
Już, Haneczko.
Pokaż.
Ej. No i Patryk tu widzicie, na drzewie sobie jest. Patryk spróbuje ją strzepnąć do ula, bo nie
Próbuję ją jakoś tak zgarnąć może normalnie, nie?
mamy kuszki, to tak wyjątkowo dostaliśmy telefon, że siedzi rojka. No.
Nie, to tam, jakbym tak sobie tutaj w nich grzebał paluchem, to bym ją znalazł z pewnością, ale to nie jest takie konieczne, żeby jej zaraz nie wiadomo jak szukać.
Zobaczymy, jak wpadną.
Mi się wydaje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tu tyle, ile jest w samochodzie, to można wziąć, bo więcej nie mamy ze sobą. O, powiedziałbym tak.
Dobra.
Tam trzeba otworzyć drzwi, zobaczyć. W tej skrzyneczce są.
Dobra.
Zobaczyć, ile mamy.
Tu jest tak.
Dzień dobry.
Akurat 5.
Można w tym nawet też wziąć.
To zostawię.
<laughs> Dobra.
To zostawię.
Sorry za bałagan, nie?
Dobrze.
To mogę wziąć? Dobra.
<laughs>
Taniotki weźmiemy. Stówka.
Okej, dzięki.
Dzięki bardzo.
W razie czego jeszcze mamy właśnie te malutkie, a i jeszcze takie...
A ma pani jakieś wizytówki może?
Mamy w ogóle etykietki, ale ten...
No.
Daj.